Ale ja bym chciał zacząć od czegoś innego. Otóż ten rok dwa tysiące czternasty, jak Państwo wiedzą, to jest taki rok rocznic. Są trzy ważne rocznice. I one wszystkie właśnie jakoś się wiążą z, ta, z, tą, z tą tematyką, z tą problematyką. I myślę, że też te trzy ważne rocznice powinny skłaniać Polaków do refleksji, do zastanowienia się. Co zrobiliśmy, w którymś miejscu jesteśmy, co powinniśmy zrobić, jak powinniśmy działać. No jakie to są rocznice? Pierwsza rocznica to jest rocznica...
Powstanie.
Słucham?
Powstanie Warszawskie, siedemdziesiąte rocznica.
Powstanie Warszawskie też, ale chciałem w zasadzie powiedzieć, jeszcze jest powstanie styczniowe, prawda, które się wczoraj, wczoraj zaczęło. Powstanie Warszawskie jest też bardzo ważną rocznicą i jak pan wie pewnie, każda rocznica jest też przedmiotem, powoduje wybuch dyskusji na ten, na, na, na ten, na ten temat, prawda? Czy to powstanie było potrzebne, czy niepotrzebne. Przypomnę, prawda, kontrowersyjną bardzo książkę, która się ukazała w tamtym roku. Zresztą natychmiast była odnotowana przez media europejskie, prawda, czy po, pozapolskie, jako tak, Obłęd czterdzieści cztery. Tak. Ale ja, ja chciałem powiedzieć o innej rocznicy, taka, która może w Polsce właśnie nie jest zauważana. Ona ma ogromne znaczenie teraz dla świadomości historycznej Europejczyków. To jest wybuch pierwszej wojny światowej. To będą wielkie uroczystości na, pe- na pewno francusko-niemieckie i tak dalej. Dlaczego to jest bardzo ważna rocznica? No dlatego, że, że teraz można obserwować, prawda, że właśnie te, te nowe interpretacje tego, co się stało, co doprowadziło do wybuchu pierwszej wojny światowej, to jest jakby potwierdzenie i wzmocnienie takiej nowej, teraz się mówi, narracji historycznej, jak się opowiada historię. I, i w pewnym sensie powstanie warszawskie by się mieściło w tej historii, albo, ale już jako konsekwencja. Konsekwencja czegoś, co się nazywa, mówi się tak, no Europa była wspaniała, prawda, stabilna, była już zglobalizowana, ludzie mogli jeździć, akurat nie z, z części rosyjskiej Polski, ale mogli jeździć po Europie bez paszportu. Nie było wtedy Schengen, ale już wtedy można było jeździć bez paszportu. W pewnym sensie niektórzy twierdzą, gospodarka była bardziej zglobalizowana niż teraz. Tak? Do tysiąc dziewięćset czternastego roku. A potem nastąpiła, po niemiecku oni mówią to Urkatastrophe, pierwotna katastrofa. A druga wojna światowa to już były konsekwencje, tam raz źle potraktowano Niemcy w traktacie wersalskim i tak dalej. Także co, na, co się nam mówi? Mówi nam się, że Europa była w porządku bez Polski, prawda? Że w tej narracji nie ma miejsca dla Czechów, dla e, jakimiś e, głównymi przestępcami, którzy sprowokowali tę wielką tragedię, są Serbowie, są te małe narody, które żyły bez własnego państwa.
Tak? Jeżeli, jeżeli ta, ta interpretacja jest prawdziwa, no to można powiedzieć, no to tak, z punktu widzenia tych wielkich, większych wtedy państw, Niemcy, Austria, Rosja, prawda? Mówi się na przykład, że dziewiętnasty wiek to jest tak zwana pentarchia, czyli, czyli panowanie pięciu, pięciu kraj, krajów, prawda? To znaczy tych trzech, no jeszcze Anglia i Francja, i one się układają między sobą w Europie. I tu nie ma miejsca dla wolnej, suwerennej, niezależnej Polski, prawda? I dzisiaj już nikt nie mówi tak, jak kiedyś mój zmarły kolega z Breny, bardzo słynny historyk niemiecki, który kiedyś, jak ktoś tak coś powiedział, to on się nazywał Immanuel Geis i powiedział, ale nie zapominajmy, że Polacy modlili się o wojnę światową. Że Polacy się modlili. Otóż tego już nikt nie pamięta. To znaczy, że ta straszna wojna, owszem, to była straszna wojna, ale przyniosła narodom wolność. Tak? Polakom, ale też innym narodom, tak? Tak? Czechom, którzy się może tak nie, o to nie bili, prawda? Sło, Słowakom. Nie, dzisiaj, dzisiaj się mówi, że zagrożeniem dla, dla Europy to są nacjonalizmy, to jest właśnie dążenie narodów do tego, żeby być wolnymi narodami. Co prawda teraz w związku z Ukrainą to jakby trochę um, przycichło, bo to nie pasuje, bardzo trzeba uznać to dążenie narodu ukraińskiego do, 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 do wolności. Ale tak naprawdę to jest dominująca ideologia. Tak? To jest taka ideologia, która mówi, no lepiej, żeby tej Polski suwerennej nie było, bo ona się zrodziła z tej katastrofy, a porządek ten międzywojenny nie był stabilny. Z tego, co my jest, z czego my jesteśmy dumni z drugiej Rzeczpospolitej, to ta dru, dru, druga Rzeczpospolita, ja mógłbym to oczywiście bardzo dużo opowiadać, no to jest przedstawiana w historiografii światowej jako coś niesamowicie negatywnego. Więc to jest jakby pierwsze. I stąd powstanie warszawskie można wpisać w to, ale jako część tej, prawda, tej urkatastrofy europejskiej może, prawda, jako, jako, jako konsekwencja. Ale druga, druga rocznica to jest oczywiście dwudziestopięciolecie od czasów wyborów osiemdziesiątego dziewiątego roku. Ja pamiętam dwudziestopięciolecie P R L-u. Nie wiem, czy ktoś jeszcze jest na sali, kto to pamięta, ale ja, <laughs> ja to pamiętam i wtedy ja pamiętam, że też, proszę Państwa, no to tak jest, młodzi ludzie tego nie rozumieją, tak? Nie rozumieją tego, że to dla nas była stabilna rzeczywistość i wtedy też się wydawało, że to się nigdy nie skończy, prawda? Że to może się skończyć tylko poprzez wojnę właśnie. Że ten P R L będzie i będzie trwał, można go modyfikować, można go trochę poprawiać, można szukać jakąś niszę w nim, ale że on, można się buntować, ale ten bunt jest być może, prawda? No ale to pokazuje oczywiście, no i wtedy oczywiście były wielkie też obchody zawsze, prawda, świętowano i też opowiadano, jaki to jest wielki sukces. Ale teraz my musimy dokonać bilansu trzeciej Rzeczpospolitej.
I zadać sobie takie pytanie, jak to jest? Co, osiąg- co, co osiągnęliśmy, a czego nam się nie udało? Tak? Czy, czy rzeczywiście, no, jak wiemy, Polacy są bardzo podzieleni. Są między innymi podzieleni według tego, tej oceny te, tej rzeczywistości, oceny Okrągłego Stołu. O ile jesteśmy w miarę zgodni, w miarę zgodni w, o, w o ocenie, znaczy ta nasza strona postsolidarnościowa w ocenie solidarności, tej tak zwanej pierwszej solidarności, to już potem jest, jest co, coraz gorzej i mamy jakby dwie opowieści tego, coś, co się stało przez te dwadzieścia pięć lat. A trzecia rocznica, no to jest ta, która oczywiście nas tu obchodzi najbardziej, to jest rocznica dziesięć lat wstąpienia do Unii, do Unii Europejskiej. Wszyscy pamiętamy kampanię, referendum, plakaty z panią Kwaśniewską, jestem Europejką. Wszyscy pamiętamy, jak się zderzały, prawda, dwie interpretacje. Jedni, którzy mówili, no, że będzie, będzie katastrofa, i inni mówili, że, prawda, jest to jedyne wyjście i droga.